Proszę Państwa, jeden do zera dla fanklubu Laubera po niesamowitej akcji na I T C, głównego tanka drużyny czerwonej, no i tym razem Wikingowie myślę, że tego E T C K powinni zbanować, ale kto wie. Wybrali mapę, dlatego pierwszy pik i pierwszy ban należy do fanklubu Laubera. Raczej po raz kolejny zobaczymy ban Mephisto. Nie sądzę, że fanklub Laubera puści Mephisto, to jest kolejna dobra mapa. Make liczy, że też przeciwnik... Z jednej strony jest to mocny, mocny pik Make, a z drugiej strony wybierając taką mapę jak ta, Make zdaje sobie sprawę, że rywal będzie banował tą postać, więc jeden ban jakby i tracą, i nie tracą. Zależy, z jakiej perspektywy byśmy, e, byśmy to mieli hmm, oceniać. Fanklub Laubera banuje Rexara. Koniec z tym Rexarem. Okej. No i jeszcze raz Zeratultaja. Zmodyfikowane lekko bany. Bo ten Rexar wyrzucony. Można zagrać jeszcze raz Złomiarza na pierwszym piku. Można zabrać Malfuriona. I zabranie Malfuriona jest jedne, jednym z lepszych wyborów i już tłumaczę dlaczego. Najczęściej, gdy na odlewni Volskaya z drugiego piku zaczynają Wikingowie, w pierwszej części draftu biorą Li-Ming plus Malfurion. I Henning i ekipa fanklubu Laubera dobrze o tym wie, dlatego tego Malfuriona zabierają. Więc jeżeli teraz Li-Ming, to może z Johanną jeszcze raz, może E T C. Ana, okej.
Kraina mnie potrzebuje.
Nie chcieliby, żeby przeciwnik wyrzucił im Anę. No ale Li-Ming się pojawia. Czy ja wiem, czy ta Ana jest taka dobra? Jasne, wyrzucony Zeratul, tylko jeszcze można zagrać parę tutaj postaci. Time może zagrać... Oj, może zagrać Genjim, ale to, co Lauber i ekipa Laubera lubi, właśnie na taki draft, jak ma przeciwnik, czyli Anę Li-Ming, szybki wjazd Garoszem. Od czwartego poziomu Zarya będzie miała zwiększoną szybkość ruchu na tarczy dla sojusznika i wtedy Garrosh wjeżdża, po prostu nie pieści się, cyk, przerzuca, dziękuję. A to jest taki kombo, którego nie można zatrzymać, jak jesteś out of position, bo Garrosh kliknie nieustępliwość, no i co? No i nic nie zrobisz. Johanna, Johanna wyrzucona nad E T C. Bo Lauber wie o jednym. Jeżeli E T C będzie przerzucony, to też mogą go zabić, bo jest już lockdown dodatkowy w postaci Malfuriona. Johanna wydostanie się po prostu z tego żelazną skórą, więc oni nawet zostawiają tego E T C K. Podoba mi się ten, podoba mi się ten wybór. A Wala oczywiście wyrzucona, no bo Malfurion, Zarya to są świetni bohaterowie do tego, żeby wspierać Walę, która może wtedy klikać jak zła.
Mal'Ganis i Chen. Nie do końca... O, podwójny support. No Tai musi wziąć jakiegoś right clickera, autoatakera. Nie do końca podoba mi się ten wybór Mal'Ganisa w Garrosha i Malfuriona. Chen <clears throat> raczej przegrywa linię na Utera, powiedziałbym. Chyba że Max Passion zagra jakoś dobrze, a Copenhagen to skasztani. Grey, mam wrażenie, że Grey to jest... Jaina, Mac, wow.
Jestem tu, by pomóc.
Zarya dokłada dużo obrażeń z autoataków i jeszcze połku z granatów, ale no nie wiem. Tam ten, ta Jaina jest... Po prostu jak Jaina zrobi combo, to później takie jest takie, a, zrobiłam combo. Na pick-off. Bardziej na kompozycja, żeby szybko kogoś zabić i zdominować mapę. No i co teraz? W ogóle Ana kontra dwa supporty. To też jest takie, że ekipa fanklubu Laubera liczy na, na to, że zabiją przeciwnika dosyć sprawnie. Wow. Zagara. Co to się stało? Co to się stało? Zagara też przegrywa na Utera od czwartego poziomu. Nie wiem, oni chcą postawić Zagarę na topie czy na, na bocie? Nie, nie wiem, nie wiem. Siemaneczko, Makto, witam Karla, elo elo. Uther kontra Chen mają taką even linię, bym powiedział. W zależności od tego, kto jaki popełni błąd. Ale Zagara od czwartego poziomu nie ma szans na Utera. Testowane, sprawdzane. Co chcą zrobić tą Zagarą? Czy siadła psycha po ostatnim meczu? Czy może to jest jakiś super draft?
Zacznijcie przygotowania do operacji.
Zobaczymy. Wikingowie po stronie lewej, Make Zagarą, Bergult na Mal'Ganisie, Max Passion Chenem, Gia Liming i Skok Aną. Po przeciwnej stronie Henning Malfurionem, Tajna Jane, Copenhagen Uterem, Lauber Garroszem i Słam Grotta Zarią. Nie wiem, wydaje mi się, że jak już chcieli tak bardzo, to może Malthael byłby okej.
Bitwa zacznie się za dziesięć sekund.
Jakby przetrwał combo Jainy i, i te stunlocki, to później by wszystkich postraszył.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ciężko jest wybrać dobrą postać, bo tak jak mówię, są, jest dwóch supportów, jest Zarya z osłonami, jest Garrosh, który im więcej H P stracił, tym więcej pancerza ma.
Niech zacznie się
Uther też daje pancerz. Nie wiem, Jaina permaslowuje. To jest taki niewygodny draft do, do grania. No i przekonajmy się, tępiciele ulepszone mogą przemieszczać się dalej, a zadawane przez nie obrażenia zostają zwiększone we wszystko, pamiętajmy. Ten talent jest teraz bardzo mocny na pierwszym poziomie, żeby sobie obijać z dystansu.
Czyli Chen będzie na topie, a Zagara na bocie. Ale Kopenhagen od czwartego poziomu dopiero wygrywa tę linię. Wcześniej kłopoty Kopenhagena. Takim dobrym zawsze wyjściem na trzeci front moim zdaniem jest Thrall. Bierzesz Thralla i... i błyskawica przeskakuje, i młotem po głowie, jest jakiś rucik, jest jakiś stunik. Albo slowki, zależy co tam chcesz na dwudziestym. Makę agresywnie, Uther na razie bardzo spokojnie. Ale od czwartego poziomu Uther będzie miał święte porażenie. I rażona będzie Zagara. Wow. Taj się ukrył. Taj się przyczaił. Przyczajony Taj, ukryty smok. Nawet na wężu lata, żmii. Zarya z żarem. Na pierwszym talencie. A, uśpiony Lauber. Liming jest dobrą kontrą na Garrosha, bo przebija się obrażeniami burstującymi na ten pancerz, jakim dysponuje Garrosh. Max Passion skacze. Makę wycofuje do base'a. Kopenhagen tankuje na siebie te obrażenia stronników. Teraz powinien teoretycznie Kopenhagen odpuścić, ale idzie czyścić, ok. Zrobione po jednym obozowisku. Obóz fortyfikacyjny, wieżyczka przejęta, czwarty poziom do czwartego i jest bariera dźwięku. No i pyk, leci. I cyk. I unieruchomienie. I gdzie jest combo Jainy? No Jaina spóźniona. A to jest tak... To jest tak broken, że od czwartego poziomu no nie da się zatrzymać tego Garrosha. Klikasz mu osłonę, on leci do przodu. Jak chce, to odpali nieustępliwość na półtorej sekundy.
Zaprojektowaliśmy także protektory Trygław do walki w Przygotujcie się do testów polowych.
Przerzuca ci chłopa i tyle, no. I Henning ma go przytrzymać w rucie, a Taj ma tam włożyć pełna, pełne combo. Root, który też zmniejsza heala. Zauważmy. Tak jak mówię, to jest kompozycja na pick-off. To nie jest kompozycja z tą Jainą, to nie jest kompozycja na... Niby dwa supporty i Zarya to jest kompozycja na dłuższą walkę, a niby też nie, bo tylko Jaina. Wystrzeli całym combo, to później co? Lodowy pocisk może sobie tam kliku, kliku. A to mało moim zdaniem.
Terminal Trygława aktywny. Przejmijcie nad nim kontrolę amunicji.
Żeby przebić się przez Malganisa i Chena. No, przerzucony. Jednak bez większego rezultatu. Dobra, chcę też staczki na siewcy wojny. Przy pięciu stakach to jest dobry bonus, bo mamy dodatkowe obrażenia. Obozowisko puszczone, Jaina czyści górę. Jakby pod siódemeczkę się szykowali. Na razie ten pik Zagary mnie jakoś nie zaskakuje. Przepchnął Uthera, okej, ale Uther i tak całego expa zgarnął. Uther ma większą wartość od poziomu dziesiątego. A jak będzie miał dodatkowe ogłuszenie. I zadzwoni komuś w cymbał.
Boska nawałnica. Pod siódemeczkę. Bergult nie chce jeszcze schodzić, ale musi. A Max Passion mówi, że nie do końca. No i Max Passion przerzucony, podrzucony, nie trafione unieruchomienie, chociaż wskoczył w to unieruchomienie. Max Passion, duży błąd zawodnika Wikingów. Zagara była na topie. Mały błąd Henninga, mały błąd Max Passiona. No i Słamgrotta. Okej, Tai będzie chciał całą falę stronników. Może nawet dwie. Ale rywal wchodzi po turet, gdy Jaina była na topie, więc a, Tai wziął jedną falę i pędzi do sojuszników. I słusznie. Tai na flance. Flanka Michałka. No i ta flanka, panie Tai, oznacza wyzonowanie totalne Jainy. Tymczasem odpalił się Bergult na przeciwniku. Turety wykorzystane. Lauber próbuje przerzucić jakikolwiek cel. Padło na Zagarę, ale bez obrażeń. Chociaż Zaria rzucona do przodu. Wow! Laubera nie ma. Resety dla Liming za to się pojawiły. Słamgrotta ginie.
Bohater.
Za cenę Bergulta prawdopodobnie, chociaż Bergult ma jeszcze dodatkowy pancerz i dwadzieścia punktów Bergult żyje. Czy oczyszczenie działa na uśpienie? Tak, Malfuriona tym bardziej, więc...
Drużyna niebieskich przejęła kontrolę nad protektorem.
What? Liming padła nam na rotacji. Oczyszczenie Malfuriona, naturalne remedium, neguje efekt ogłuszenia, unieruchomienia i spowolnienia działający na sojuszniku. Gdy przyjrzymy się Malganisowi i przeczytamy, co dają skrzydła nocy. Max Passion na combo, ale nie poszedł. Usypianie ich na dwie i pół sekundy. Ale uśpienie mm, jest traktowane jako ogłuszenie. Dziwi mnie, że na tym tooltipie dla, do Malganisa tego nie ma. Zobaczmy, czy na tooltipie do Any jest. Tak, Ana wystrzeliwuje strzałkę. Zobaczcie, że Ana, u Any ten tooltip jest odpowiedni. Ana wystrzeliwuje strzałkę, która usypia pierwszego trafionego wrogiego bohatera i ogłusza go na trzy sekundy. Więc ten efekt uśpienia jest efektem ogłuszenia.
Protektor uległ przeciążeniu.
Tymczasem Uther pada nam na dole. No nieustępliwość to daje odporność na wszystkie efekty obezwładniające. Ale Malfurion dlatego jest bardzo dobrym wyborem na Malganisa, czy jeżeli Malganis ci uśpi trzy cztery cele, a zazwyczaj ciężko ma Malganis, jak nie wejdzie z flanki, wejść po Malfuriona, a Malfurion trzyma odpowiednią ilość wzrostów, to może szybko z tego uśpienia sojusznika wyciągnąć. czterdzieści pięć sekund cooldownu, więc znacznie mniej niż te dziewięćdziesiąt Uthera, z tym, że Uther skraca czas odnowienia atakami podstawowymi.
No i też yy, na strzałę Hanzo Malfurion kiedyś był bardzo często wykorzystywany. Jeżeli front plus jakiś jeden z carry dostał strzałę Hanzo, to ma, a Malfurion jej nie otrzymał, to od razu mógł wyprowadzić. Gdy spojrzymy na umiejętności heroiczne, ukojenie Malfuriona, żywiołak dla Jainy, boska nawałnica Utera, wyzwanie wodza, czyli prowokacja Garrosha i strefa wykluczenia. Tak samo prowokacja w Heroes of the Storm jest traktowana jako wyciszenie. Czy prowokacja Variana, czy prowokacja Garrosha. Więc warto mieć o tym pojęcie, o tych małych mechanikach. Zagara z pożeraczem, pojawia nam się rój ścierwojadów od Mal'Ganisa, wędrujący Antałek Chena, fale mocy Li-Ming i nano wzmocnienie Odany. Zagara rzucona, sprowokowana, martwa, nie odpalił nawet apteczki Make. No i ten, który ma kierować, na razie najwięcej błędów w tych meczach popełnia. No dzisiaj jakiś słabszy dzień pana Make. A to on ma kierować drużynę. No jest kłopot. No to mamy problem. Próba zaatakowania Taja, ładny defensywny ród od Malfuriona. Z drzemki Taj niewyciągnięty, bo nie ma wzrostu. Henning na sojuszniku. cztery do dwóch i przewaga w punktach doświadczenia prawie jednego poziomu.
Prawie Zostajcie bohater
Wypchnięcie w tym momencie Zari, strefa wykluczenia w żaden sposób Słamgrotty nie ratuje.
Bohater zabity.
Słamgrotta chce, chce zginąć jak najwcześniej, żeby jak najwcześniej powrócić do walki. Ciekawy wybór Antałka Chena, bo Antałek gwarantuje nam nieustępliwość, premię do szybkości ruchu, pancerz, małe obrażenia, ale odrzucenie i ta nieustępliwość. I pięćdziesiąt sekund cooldownu.
Bohaterowie
Tyle co strefa wykluczenia Zari. Ona to pięć sekund krócej.
pomiędzy utworem oryginalnym wyprowadźcie Drużyna niebieska.
Ale bardzo podobnie. Bardzo mały cooldown na Antałku. Ale jakby był wzrost, to powinien odpalić naturalne remedium. Chyba że nie miał cooldownu na naturalnym remedium. Burger to Bergult. Normalny, standardowy zawodnik. Więc unieruchomienie, zmniejszenie heala, strefa wykluczenia. No i jest Antałek w Zarię. Sprytnie odpalona nieustępliwość.
Na własnej barierze od trzynastego poziomu dla Zari. Teraz już nie ma tak łatwo Chen wyrzucać przeciwnika. Wikingowie rozpoczynają obozowisko. Wikingowie rzucony Kopenhagen do przodu przez Garrosza. Bardzo ładne combo. Tych obrażeń jednak chyba nie wystarczy, żeby zabić Skoga. Świetny pożeracz Zagary. No i teraz można dołożyć ogromną ilość obrażeń, ustawić combo Liming, dwa szybkie kille. Wikingowie pozbywają się przeciwnika. Już wiemy, po co ta Zagara. Już wiemy, po co ta Zagara jest piknięta. Rzucić ma jedynie makę. Dobre ulti. Jeżeli ten pożeracz trafi, od razu jest czas dla Skoga, żeby rzucił na wzmocnienie na Liming. Liming, żeby znalazła odpowiedni kąt i sieknęła pełną bułę przed otwarciem pożeracza. Tego się nie da uniknąć, jak dobrze rzuci combo Liming. Zresztą jak mówiłem przed meczem, nie wolno lekceważyć Wikingów. To, żeby przegrali pierwszą mapę, tam był jeden błąd i świetny place przeciwnika. I ta Zagara, jak dotąd, coś tam robi. W obrażeniach nie jest fenomenalna, siedemnaście i pół tysiąca, dwadzieścia trzy Liming, więc odstaje. Jaina ma dwanaście tysięcy, ale Jaina dużo czyści linii. No i przez to, że też mają Utera na tej solo linii, to też tam za dobrego wave clearu nie posiadają czerwoni. Co ciekawe, Uther ma najwięcej obrażeń. A Uther właśnie zaatakowany. Na siebie nieustępliwości rzucić nie może. To jest procentówka chyba na... Tu mamy leczenie, a tu mamy procentówkę. Ataki łowcy lub karakańca są wymierzone. Dają dodatkowe obrażenia wartości ich ma... Wow, karakanów też. Bardzo mocny talent. No i Zagara trochę zyskała po tych buffach. Nie sądziłem, że aż tyle.
Drużyna niebieskich przejęła kontrolę nad
Ten talent na pierwszym poziomie, ten talent na szesnastym. No, wygląda to... Wygląda to fajnie. O, unlucky. Prowokacja, odepchnięcie. Max Passion robi miejsce. Lauber dostaje nieustępliwość od Utera. Tymczasem Liming wystrzeliła Jainę, głównego damage dealera. Dwie osoby w Trygławie. Walczą tutaj cztery na pięć. Z tym, że zabita już Jaina. trzy na pięć, przepraszam. Czy teraz już trzy na cztery. Bez szesnastek jednak fanklub Laubera.
Drużyna niebieskich zniszczyła.
Rzucanie do przodu Uterem, który może odpalić boską nawałnicę, jest też ciekawym rozwiązaniem. Kłopot jednak polega na tym, że Jaina ma krótki zasięg umiejętności. I przez to, nawet jeżeli Garrosh gdzieś tam poleci i wyrzuca ten cel, czy będzie rzucony Uther do przodu, to ta Jaina jak dotąd nie może się dostać. Uuu, Kopenhagen Antałkiem dostaje przy... Boska nawałnica?
Na razie wymija obrażenia. Pędzi Henning, żeby podleczyć. Henning mm, tych healków jeszcze nie rozdaje. Lauber nie podrzucił G. Tai wykorzystał żywiołaka. Jest ogłuszenie, jest podrzucenie, jest pełna prowokacja i combo. Ale w międzyczasie, w tak zwanym międzyczasie,
Bohater zabity.
dół oblegany. Zari nie ma. Lauber uśpiony. Szybko obudzony przez Henninga i naturalne remedium. I nieustępliwość. I Make ma zginąć. I Make musi odpalić apteczkę już w tym momencie. By drugi raz nie zrobić sobie kuku. Tymczasem Max Passion z Gią weszli na plecy. Uuu, Tai, trzeba odpalić turecik dokładnie. Ale Taja już nie ma. Tai się żegna. cztery za jeden. Nie ma Malganisa. To jest G G. To jest, to jest go core. Zaria za dziesięć sekund. Broni tego Uther. To jest go core prawdopodobnie. Dostępny Antałek. Może jeszcze Max Passion wyciągać. Czemu oni nie chcą wchodzić w core? Czemu oni odpuszczają? Chociaż ja już się podjarałem, ale dwanaście do trzech w ciągu czternastu minut. Przeciwnika nie ma. Korzystali apteczkę. Można po tą apteczkę się zjawić. Można na dwudziestym poziomie spokojnie wziąć Trygława, a gdy już nie ma twierdzy i droga do kora została otwarta, no to to jest tak zwany trykokor. Trygław, który idzie w kor. Trygokor. O, trygokor. Smokokor brzmi fajniej. Pauza przez swą grottę. Zagara powoli nadrabia, nadrabia te obrażenia. Trzeba przyznać. Dalej nie błyszczy Jaina, dwadzieścia tysięcy, Zagara trzydzieści, Liming trzydzieści cztery, Uther dwadzieścia. Mm, ale jeżeli spojrzymy sobie na mm, punkty doświadczenia. Dlaczego Jaina tak odstaje w obrażeniach? Bo Jaina musi sołkować linię. Malfurion, Garrosh, Uther czy Zarya bez energii to jest czterech bohaterów, który nie, którzy nie mają czyszczenia linii. I tu jest największy kłopot. Dlatego tak myślałem, że raczej potrzebujemy coś innego. I zaryzykowali mocno tym Utherem na solo linię. Nie podoba mi się, że ten Uther powinien pojawić się na końcu tak naprawdę. Za wcześnie chyba go piknęli.
Ready, ready. I wracamy do rozgrywki. Tak naprawdę drużyna Wikingów czeka na poziom dwudziesty, ten dwudziesty się zjawił i teraz, no właśnie. Czekają na Trygława, czy może próbują wykazać się agresją w górnej części mapy, bo Makę właśnie zrobił obozowisko. Oj nie, proszę, internecie. Mój internet. Czasami tak mi potrafi zgubić. dwa tysiące pingu, proszę państwa. No i też o podobnej godzinie właśnie mi wyrzucało neta. Mam nadzieję, że są chwilowe lagi. Trochę cierpliwości. Nie, tam jest jakiś teamfight, tam jest jakiś teamfight.
Bohater zabity.
Trzech zawodników złapanych, wracamy w idealnym momencie, ale Gia nie dostaje resetu, Gia zaatakowany, Gia musi uciekać. Rzucony agresywnie Copenhagen, Gia jeszcze jeden teleport, bo miał nano wzmocnienie. Ja wracam do gry i już jesteśmy po zabiciu Malganisa, więc jakiś błąd.
Uruchamiam terminal leczniczy.
Przyspiesza mm, bardzo ładnie Słam Grotta Copenhagena, rzucony Chen. Jest nieustępliwość z poziomu dwudziestego, Gia rozprawił się z Malfurionem, gonią za tym Chenem.
Bohater zabity.
Pada także Jaina od pani Liming, ginie Uther.
Bohater zabity.
Punkt C w dolnej części mapy.
Bohater zabity.
No i martwy także zawodnik Nazari. Teraz z trzema katapultami kontra tylko Garrosh.
Moc przekierowana do terminalu.
To jest G G.
Przejmijcie nad nią kontrolę, a będziecie mogli sterować. Baza czerwonych została zaatakowana.
Ach, złośliwość rzeczy martwych. Mam nadzieję, że już wszystko działa poprawnie. Ja miałem chwilowego laga. Jeszcze wypycha Max Passion przeciwnika. No i teraz cieszy się drużyna Washed Up, bo przeciwnik traci cenny punkt. To jest jeden do jednego. G G well played, Wikingowie wygrywają Volskaję.